Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie i to już jest oficjalnie ostatni odcinek Vlogmasa. Filmiki dalej będą jeszcze się pojawiać, nie umiem obiecać jak często, bo nagrywam je, że tak powiem, na bieżąco, trochę na zapas. Także na pewno jeszcze będą się pojawiać filmiki, może nawet częściej niż zwykle, ale oficjalnie to jest ostatni odcinek Vlogmasa. No dzisiaj jest Wigilia, jak oglądacie ten filmik. Mam nadzieję, że umilę Wam chociaż ten czas przygotowań. Mam nadzieję, że znajdziecie chwilę, żeby ten filmik obejrzeć. Ja go celowo wrzucam rano, żebyście w ciągu dnia może sobie tą, nie wiem, czy odpoczęli od przygotowań, czy urozmaicili, nie wiem, krojenie sałatki, czy tam może pieczecie ciasta, czy jeszcze ostatnie porządki robicie. Mam nadzieję, że po prostu jednym uchem chociaż posłuchacie, a jeżeli nie, to może w kolejnych dniach. Z jakim tematem dzisiaj do Was przychodzę, mianowicie perfumy, które pachną jak święta. Nie chodzi mi konkretnie o takie perfumy, które chcemy nosić w święta albo które są jakieś tam, nie wiem, eleganckie, na wyjścia, na uroczyste kolacje. Chodzi mi raczej o takie zapachy, które konkretnie kojarzą mi się po prostu ze świętami. I ja myślę, że ja co roku chyba robię taki filmik i starałam się w tym roku wybrać trochę inne perfumy niż w zeszłym roku. Mam tutaj częściowo z własnej kolekcji, częściowo z próbek. Mam 10 takich zapachów, także jeżeli Was taki temat interesuje, to oczywiście zapraszam do oglądania dalej. No i chyba dwa zapachy z mojej własnej kolekcji to są te, które się powtarzają z poprzednich lat, dlatego że to po prostu inaczej się nie da. One muszą się znaleźć w tym zestawieniu, także od tych zacznę i może, żebyśmy mieli już to z głowy. W pierwszej kolejności jest oczywiście słoń. Ja wiem, że on nie każdemu się tak kojarzy, ale dla mnie to jest zapach pierników, takich ciasteczek piernikowych. Ja nie chcę przez to powiedzieć, że te perfumy są gourmandowe, bo one absolutnie nie są. One mają za dużo innych tutaj nut, takich, wiecie, perfumowych, nie wiem, czy to nawet są jakieś aldehydy, czy coś w tym stylu, ale w tym samym momencie jest tutaj tak dużo przypraw i tak dużo takiej miodowej słodkości, chociaż one też nie do końca są słodkie, nie w dzisiejszym rozumieniu słodkości, ale ja za każdym razem, kiedy wącham te perfumy, to mówię, że one mi się kojarzą z piernikami, ale takimi piernikami, nie które dzisiaj możemy kupić w sklepie, tylko takimi, jakie się kiedyś piekło. One były pełne tych przypraw, one były wręcz ostre, czuć było w nich czy to kardamon, czy jakiś gałkę muszkatołową, na pewno cynamon, na pewno jakieś goździki. To wszystko tutaj jest. Oprócz tego ja czuję też kakao takie pyliste, czuję też takie nuty miodne. Dla mnie ten zapach jest taki słodko-wytrawny, w sensie, no właśnie tak jak mówię, nie jest taki słodki jak dzisiejsze słodkości, tylko raczej coś, z czym słodkości kojarzyły mi się kiedyś, kiedy wszystko nie było takie przesłodzone. Zapach jest przepiękny, dla mnie to jest taki zimowy, Zimowy otulacz, zimowy rozgrzewacz, ale też bardzo mi się kojarzy ze świętami, no bo właśnie mam takie skojarzenia z tym piernikiem. Także dajcie mi koniecznie znać, czy Wam też się słonik kojarzy pierniczkowo. No i tutaj będzie sporo takich zapachów właśnie kojarzących się z jakimiś tam potrawami świątecznymi, głównie słodkościami świątecznymi. Również nie mogę się pozbyć tego wrażenia właśnie jeśli chodzi o Masai Mara od Berdoues, dlatego że dla mnie to jest kompot z suszu owocowego. Tutaj są śliwki, tutaj są suszone owoce, jakieś rodzynki, jakieś suszone morele, ale przy czym ten zapach wciąż jest taki jak gdyby herbaciany. To nie jest taki słodki, jakiś ulepny, gęsty syrop, jak często w tym profilu zapachowym perfumy są, tylko raczej ten zapach jest taki przestrzenny, taki, chcę powiedzieć rozwodniony, ale nie chodzi mi o koncentrację zapachu, tylko po prostu chodzi mi o sam ten zapach, że jest taki po prostu jakiś lekki, taki bardzo herbaciany, przez co kojarzy mi się właśnie z takim kompotem z suszu owocowego. Mi pięknie te perfumy brzmiały również jesienią, dlatego że mi zawsze takie perfumy owocowe kojarzą się z jesienią, ale oryginalnie zawsze mówiłam, że dla mnie to jest kompot suszu owocowego i kojarzy mi się bardzo ze świętami, także tak, Masai Mara od Berdoues dla mnie to jest taka śliwka i inne suszone owoce w takim lekkim, soczystym, takim wodnistym trochę wydaniu. Kolejne skojarzenia jedzeniowe, gourmandowe, słodkie, to będzie oczywiście też mój Bengal Rouge od Papillon. Mówię gourmandowe, chociaż nie wiem, czy mogę nazwać te perfumy gourmandowymi, ale no coś w tym jest. Mi one przede wszystkim kojarzą się z mandarynki z miodem, ale tutaj też są takie nuty zwierzęce, no bo było nie było, to jest zapach inspirowany kotem, więc tutaj są takie delikatnie nuty zwierzęce, on jest dużo bardziej złożony, na pewno nie nazwałabym go zapachem gourmandowym, ale przez te właśnie i te mandarynki, ten miód, czego tu oczywiście w ogóle w składzie nie ma, nieważne, bardzo on mi się kojarzy świątecznie. Tak samo świątecznie kojarzy mi się Tiger Tiger od Franceschi Bianchi, który może jest trochę podobny, nie wiem, jak wącham ręka w rękę, to podobieństwa żadnego nie widzę, ale kiedy wącham tylko jeden z tych zapachów, to kojarzy mi się z tym drugim. Może przez to, że właśnie jest ten miód, a ja tak naprawdę niewiele znam zapachów z miodem. I to jest jeden z nich. Także w Tiger Tiger też jest miód, tylko że Tiger Tiger jest taki bardziej gęsty, taki mocny, taki ostry, a tutaj to wszystko jest takie bardzo miękkie, no właśnie takie puchate jak ten kot. Ale tak, tutaj też jeszcze wyczuwam jak gdyby te mandarynki, oczywiście dużo różnych innych nut, ale mam takie skojarzenia właśnie ze świętami, pewnie przez te mandarynki.
Także Bengal Rouge od Papillon, ale alternatywnie też Tiger Tiger od Franceschi Bianchi. Mam jeszcze trzy takie mocno gourmandowe propozycje już w postaci próbek. Słuchajcie, niedawno dostałam Maison Mataha i to jest Escapade Gourmande. Tak mówię, jak się czyta, jak się pisze, <laughs> bo nie wiem, czy to jest marka Maison Mataha, czy to jest marka hiszpańska, czy francuska. Tak by mi się chciało powiedzieć, że hiszpańska, ale być może francuska. Nie mam pojęcia, mówiąc szczerze, ale w każdym razie Escapade Gourmande. Nie wiem, czy może sobie troszeczkę tutaj psiknę dla takiego, wiecie, ale bardzo mocne są te perfumy. Ja z jakimś dziwnym zrządzeniem losu weszłam w posiadanie dwóch takich próbek. Jedną już oddałam córce, drugą powiedziałam, że Wam o niej opowiem i o tych perfumach opowiem i też jej oddam, bo to absolutnie nie jest zapach dla mnie, ale muszę Wam powiedzieć, że jest to zapach, który naprawdę robi wrażenie. To jest taki zapach bardzo mocno waniliowo-mleczny. On jest coś w rodzaju Bianco Latte, może też coś w rodzaju panettone. Nie wiem, dużo jest tych zapachów, ja nawet ich wszystkich nie znam, tylko kojarzy mi się z takim mlecznym waniliem. Ona sama powiedziała, że to pachnie trochę jak takie przypalone mleko, ale nie, no może nie przypalone, no, nie wiem, czy ona nawet wie, jak pachnie przypalone mleko, ale mi się tak kojarzy to jak przypalone mleko. Ona po prostu powiedziała mleko i wanilia. Albo takie rozpuszczone lody waniliowe. Zapach jest bardzo słodki, bardzo mocny. W zależności od etapu trwania na skórze, on czasami bardziej wybrzmiewa mlecznie, czasami bardziej waniliowo, czasami bardziej słodko, takim karmelem też jakimś, bo właśnie tutaj też jest chyba karmel, taki palony cukier. W różny sposób można to interpretować i ja myślę, że w zależności od dnia i w zależności od tego, jak długo on siedzi na skórze, to on troszeczkę przemienia się właśnie z tego mleka w ten karmel, z tego karmelu w tą wanilię i tak ładnie gra na skórze. Jest bardzo mocny. To jest taki jeden z tych zapachów, gdzie dwa psiknięcia i pachniecie cały dzień. Naprawdę bardzo mocny, bardzo intensywny, bardzo słodki, gęsty i naprawdę bardzo ładny. To nie jest coś dla mnie, wy wiecie o tym, ale ja doceniam, bo naprawdę on pachnie dosyć realistycznie, nie ma tutaj nic takiego syntetycznego, bardzo ładnie jest moim zdaniem ten zapach ukręcony i jeżeli ktoś lubi takie karmelowe, mleczne, waniliowe zapachy, no to będziecie w siódmym niebie. Także na pewno mi się to kojarzy ze świętami, no bo kiedy jak nie w święta się kusimy na te słodkości, nawet jeżeli na co dzień staracie się może gdzieś tam te słodycze ograniczać, to ja w święta, mówiąc szczerze, bo tak na co dzień też bardzo mocno ograniczam cukier właściwie do minimum. Natomiast w święta po prostu no, jem to, na co mam ochotę. I tak, to są takie słodkości, które też się świątecznie kojarzą. I mam jeszcze dwie kolejne słodkości.
o których chcę Wam powiedzieć, i to są zapachy od Soradora. To są pierwsze zapachy, które ja testuję od Soradora. O zapachach Soradora jeszcze będziemy mówić w przyszłości, bo mam ich więcej, będziemy testować i do tych konkretnie pewnie też wrócę, ale dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o tych dwóch zapachach i pierwszy z nich, już sobie tutaj psiknęłam, to jest Johnny. I to jest przepiękny gourmandowiec i to jest, słuchajcie, ciasto francuskie z jabłkami. Nie wiem, dlaczego się przy tym upieram, że to jest ciasto francuskie, ale wydaje mi się, że ciasto francuskie ma charakterystyczny zapach, dlatego że ma dużo masła, jest też takie, wiecie, od środka wilgotne, na zewnątrz chrupiące, od środka wilgotne, takie jakby troszkę na pół niedopieczone, nie wiem, takie bardzo wyraźne tutaj są takie nuty chlebowe, nuty takiego ciasta nie do końca przepieczonego albo świeżo wyciągniętego z piekarnika i delikatne nuty właśnie takie jabłuszkowe. Takie jabłko trochę z cynamonem, może trochę z jakimś cukrem waniliowym, ale zdecydowanie to jest ciasto francuskie z jabłkami. Nie wiem, czy u Was się coś takiego piecze na święta. U mnie, mówiąc szczerze, nie. No niemniej jednak to jest taki gourmandowiec, który mi ostatnio wpadł w ręce i od razu mi się skojarzyło, że to by był idealny zapach taki na święta, właśnie taki kojarzący się ze świętami. Natomiast co się kojarzy bardzo mocno z moimi świętami i ze świętami, w których ja, wiecie, wyrosłam, to już sobie też tutaj psiknęłam, to jest mandorle. Jeszcze raz sobie może tutaj psiknę, chociaż te zapachy są naprawdę mocne. To są chyba ekstrakty. Mandorle, słuchajcie, to jest zapach gorzkich migdałów. To jest zapach tak bardzo migdałowy, gorzko-migdałowy, że przypomina mi olejek do ciasta. I nie wiem jak u nas, jak u Was, ale u mnie się zawsze piekło na święta makowiec. Czy to te rolady zwijane, czy takie inne ciasto makowe, tam tych wersji w ciągu lat było wiele, ale ten makowiec zawsze był polany jakimś lukrem i ten lukier zawsze był z olejkiem migdałowym. Nie dość, że ten olejek migdałowy był dodawany do środka, do tej masy makowej, to jeszcze ten lukier na makowcu zawsze był też z dodatkiem olejku migdałowego i ja do dzisiaj, jeżeli robię makowiec na święta, to zawsze do tej polewy, czy do lukru, czy do polewy, obojętnie co tam robię, czy nawet do środka, zawsze jest u mnie olejek migdałowy. I ten zapach jest bardzo realistyczny, on naprawdę pachnie jak gorzki taki olejek do ciasta migdałowy. To potem się zmienia, to z tego potem się robi jakby trochę amaretto, jakby trochę to się z wiśniami kojarzy, no bo zawsze to idzie jakoś tam w parze, te migdały zawsze idą w parze z tą wiśnią, czy z jakimś, nie wiem, marcepanem, to potem się zmienia, ale w pierwszym momencie to jest po prostu olejek migdałowy do ciasta i dlatego bardzo, ale to bardzo mi się kojarzą te perfumy właśnie konkretnie ze świętami, w jakich ja wyrosłam z mojego domu. I jeszcze jeden zapach, o którym muszę powiedzieć, że kojarzy mi się ze świętami, chociaż nie wiem, czy mogę go, na pewno nie mogę go nazwać gourmandowym, ale też mi się kojarzy z tymi zapachami jedzenia świątecznymi. I to jest oczywiście Opium od Yves Saint Laurent. Dlaczego? Dlatego, że tutaj jest dużo tych goździków. Goździków oczywiście jako przyprawy i nie wiem, u mnie też się zawsze robiło te pomarańcze z tymi goździkami, czy też te goździki do jakichś innych tam potraw się dodawało, czy do jakiegoś kompotu, no nie wiem, ale były u mnie też w domu często popularne właśnie goździki jako przyprawa. A dla mnie w Opium od Yves Saint Laurent ja te goździki tutaj bardzo mocno czuję i to są takie goździki właśnie, no praktycznie jakbyście otworzyli tą paczkę tej przyprawy. Nie, oczywiście nie mogę Opium zakwalifikować do żadnych tam perfum gourmandowych i one mi się w żaden sposób jedzeniowo nie kojarzą, chociażby tak jak słoń mi się trochę jedzeniowo kojarzy już Black Opium, opium, nie Black Opium, opium już nie, ale ten zapach goździków bardzo mi się kojarzy świątecznie, dlatego jak ja wącham te perfumy, to też w pierwszej kolejności właśnie nasuwają mi się takie skojarzenia konkretnie ze świętami Bożego Narodzenia. I dalej już coś, co będzie między jedną kategorią a drugą, co mam na myśli, bo kolejna kategoria to będzie raczej ten taki vibe, ten klimat taki świąteczny, niekoniecznie domowy, niekoniecznie jedzeniowy, tylko na zewnątrz, to zaraz do tego dojdziemy, a to jest gdzieś pomiędzy, dlatego że to jest Ecrin de Fumée. Słuchajcie, to jest moja druga ta dziesiątka. Pierwszy zapomniałam przynieść tutaj, tą pierwszą dziesiątkę już całą zużyłam i teraz napoczęłam już tą kolejną, a potem dopiero otworzę moją pełną flaszkę. Ale tak, Ecrin de Fumée od Serge Lutens. Ten zapach jest fenomenalny, on mi się tak bardzo kojarzy świątecznie, grudniowo, świątecznie, jest taki i elegancki, klimatyczny bardzo, ale też nostalgiczny pod jakimiś względami i przede wszystkim świąteczny. Tutaj jest przede wszystkim kakao, kakao chyba rum i dym, tak mi się wydaje. Ale chodzi mi właśnie konkretnie o to połączenie takiego gorzkiego kakao, rumu z tym dymem. No bo jakoś zapach dymu w ogóle kojarzy mi się świątecznie, nie wiem dlaczego, ale ja jestem raczej dziewczyna z blokowiska. Nie mieliśmy nigdy domu, ja nigdy nie miałam w domu kominka, wiecie, nie mam jakoś tak do czynienia z zapachem dymu konkretnie w czasie świąt. Niemniej jednak oczami wyobraźni, czy nosem wyobraźni wracam do takich obrazów, gdzie właśnie jest ta choinka i jest ten kominek i ten zapach dymu. Chciałabym kiedyś spędzić święta w takim właśnie jakiejś chatce gdzieś, gdzie pada śnieg, tak jak za oknem. Nie wiem, chciałabym kiedyś pojechać na przykład w góry w zimę, gdzieś, nie wiem, w Alpy i być w jakimś takim domku drewnianym, gdzie będzie dużo padało śniegu, znaczy nie w tym domku, tylko na zewnątrz, a w domku będzie ognisko i będzie ta choinka i będzie się popijać taką gorącą czekoladę. Wiecie, taki obrazek po prostu istnie disneyowski, to z takim obrazem trochę mi się kojarzy właśnie ten Ecrin de Fumée, dlatego że to jest ten dymek, ale ten dym nie jest w żaden sposób gryzący, on jest taki bardzo sugestywny, to jest właściwie taka sugestia dymu niż sam dym, no ale jest wyraziste to kakao i ten rum i to wszystko daje taki klimat Bardzo taki cozy, no taki relaksacyjny, taki otulający, no niezmiennie świąteczny. Także tak, tutaj połączenie trochę tego kakao, rumu z tym dymem, dlatego mówię, że to jest takie przejście między jednym a drugim. A im dalej w las, tym więcej drzew, więc teraz będzie trochę więcej dymu. Ostatnio, słuchajcie, jestem pod ogromnym wrażeniem Kerozen, znowu marka od mojej idealnej kawy, ale to jest Broken Theories. Słuchajcie, to jest jeden z ładniejszych dymów <laughs> w perfumach, jakie ja czułam, bo mi się kiedyś wydawało, że ja bardzo lubię dym w perfumach, dopóki nie poznałam perfum typu T-Rex i tym podobne też. Rook ma takie dymne, Francesca Bianchi Lover's Tale, tam jest taki dym, którego ja nie lubię i stwierdziłam, że u mnie dym też może iść trochę w złym kierunku, jeżeli jest zbyt duszący, to będzie mnie męczył. Ja lubię bardziej taki dymek, taką sugestię trochę dymku. Ale tutaj, no nie, no muszę sobie to psiknąć. Tutaj ten dym jest tak pięknie przedstawiony, dlatego że on jest dosyć mocny, on jest dosyć realistyczny, on jest taki dosyć nawet bym powiedziała gryzący, ale przy tym w ogóle nie jest męczący, jest wciąż tak jakby przefiltrowany przez jakieś <laughs> filtry disneyowskie. To nie jest, nie ma nic wspólnego ani z By the Fireplace, ani z żadnymi innymi takimi dymnymi zapachami, ale w tym samym momencie też stoi bardzo daleko od tych wszystkich ostrych, takich dymnych właśnie typu T-Rex. To jest przepięknie podany dym, który jest bardzo realistyczny, pachnie naprawdę jak dym z ogniska, ale przy tym jest pozbawiony jakichkolwiek nut gryzących i to też nie jest zapach słodki. On nie jest w żaden sposób gourmandowy. Ja tutaj nie wyczuwam żadnych wanilii, żadnych pieczonych kasztanów, nic z tych rzeczy. To jest naprawdę bardzo realistyczny zapach dymu, ale nie jest gryzący i on naprawdę ma jeszcze w sobie dodatkowo jakiś taki chłód, że kojarzy Wam się właśnie z takim śniegiem i gdzieś tym dymem albo z kominka, albo jesteście na... To może inne będą takie, ale tak, macie widok tego śniegu jak za oknem i może ten dym gdzieś tam z komina leci i ten zapach do Was dolatuje, albo rzeczywiście macie kominek w środku, ale to jest taki kominek, który dopiero co rozpaliliście i ten zapach tego dymu jest taki, wiecie, dosyć intensywny. To już nie jest taki tlący się kominek, gdzie to wszystko jest wysysane przez ten komin, tylko to pierwsze takie uderzenie tego ognia. Jest przepiękny, ten dym jest naprawdę przepiękny. Także ja się boję trochę zapoznawać bliżej z marką Kerozen, dlatego że mi tam wszystko brzmi fantastycznie i ja wiem, że większość tych perfum będzie mi się podobała, one niestety są dosyć drogie, ale nie wiem, czy jest mi potrzebna setka takich perfum. Szkoda, że nie ma dziesiątek, ale to naprawdę to jest przepiękny dym. I na koniec mam już coś tutaj takiego Bardziej hardkorowego i to jest, słuchajcie, JMP, marka polska Artisanal, Fear of the Dark. Bardzo mi się podoba ta gra słów, bo Fear of the Dark, czyli nie strach, tylko sosna? Nie, to nie jest sosna. Fear to jest sosna, jakiś iglak. Bardzo mi się podoba ta gra słów. Tak, naprawdę robią wrażenie te perfumy. Ja też, będzie oczywiście film o JMP, ja mam kilka próbek tej marki i będziemy o nich rozmawiać, ale chyba te zrobiły na mnie największe wrażenie i chyba to jest też najlepiej sprzedający się zapach. Lilo, możesz tam nie drapać. Lilo! Lilo! No nie drap. No nie drap. Chodź, chcesz do panci? No chodź. No chodź. No chodź, tu pokaż się. O, tu się pokaż, tu patrz. Tutaj patrz, tutaj patrz. <laughs> Zawołajcie ją. O, jest, Lilucha. <laughs> No dobrze. Będziesz mówić Wigilię? Będziesz rozmawiać z nami? Będziesz rozmawiać? Powiesz coś mądrego? Tak? No dobra, złaź, złaź ty. Idź się połóż tam, idź się połóż. Dobra, wracając do Fear of the Dark. Słuchajcie, to jest przede wszystkim zapach kadzidlany, ale też zapach leśny. Tak jak mówię, zapach iglaków. Nie wiem jakich, nie jestem botanikiem, nie wiem jakie to iglaki, ale zdecydowanie iglaki i kadzidło. I to jest takie połączenie bardzo, moim zdaniem, zbalansowane. Ciężko powiedzieć, czy więcej jest tego kadzidła, czy więcej jest tych iglaków. Dopiero później, pod koniec brzmienia tego zapachu, on idzie bardzo mocno w stronę taką kadzidlaną i już czujecie, że to kadzidło to jest takie coś w rodzaju Avignon od Comme des Garçons. To jest tego typu takie, no zresztą to jest takie kadzidło, które ja lubię, takie świeże, takie trochę jak gaz Coca-Coli, ostre, świeże, takie kadzidło nasze, kościelne. Ale na początku to kadzidło jest pomieszane z tymi iglakami i muszę powiedzieć, że ten zapach jest naprawdę bardzo ładny i robi wrażenie. To jest jeden z takich zapachów, który przenosi Was po prostu w jakieś miejsce albo rysuje Wam jakiś konkretny obraz przed oczami. To jest takie, jakbyście, nie wiem, szli, może gdzieś, znowuż jest wieczór, bo ten zapach, no może i nazwa jest taka sugestywna, Fear of the Dark, ale wyobraźcie sobie, że jest wieczór i idziecie na pasterkę, dokładnie. Idziecie na pasterkę, pada śnieg, jesteście obutani, otuleni szalami i tak dalej. Idziecie, czujecie po prostu skrzypienie tego śniegu pod butami. Idziecie na tą pasterkę, idziecie przez jakiś las, albo może ten kościółek jest gdzieś tam na skraju lasu.
Dookoła jest ciemno, czujecie jakiś taki mrok wokół, ale w tym samym momencie idziecie za zapachem tego kadzidła i nie wiem, jest taki bardzo podniosły ten zapach, że jest wokół Was ten mrok, ale ten mrok nie wpływa na, nie straszy Was, nie wzbudza w Was lęku, tylko raczej wzbudza Was jakąś taką nostalgię, jakąś taką ekscytację i jakąś taką podniosłość, bo wiecie, że idziecie na tą pasterkę i już z daleka czujecie to kadzidło z tego kościoła dobiegające. Naprawdę przepiękny zapach taki, gdzie można się przenieść po prostu, aż mi klucha w gardle stanęła. Można się przenieść gdzieś w jakieś inne miejsce i nie wiem, może w dzieciństwie na taką pasterkę chodziliście, a może i teraz mieszkacie w takim miejscu, gdzie idziecie na tą pasterkę po śniegu. Ja nam wszystkim serdecznie tego życzę, <laughs> żebyśmy na pasterkę szli po skrzypiącym śniegu. Słuchajcie, tak, to było na tyle. 10 zapachów, które dla mnie pachną jak święta. Mam nadzieję, że umiliłam Wam chociaż troszeczkę ten czas przygotowań. No i cóż, dzisiaj oczywiście życzę Wam wszystkim wesołych świąt, życzę Wam przede wszystkim spełnienia marzeń, życzę Wam spokojnego czasu, żebyście te święta spędzili w gronie rodzinnym, jeżeli jest taka możliwość, czy też po prostu we dwoje, jeżeli jesteście we dwoje, czy w gronie po prostu najbliższych ludzi, których kochacie najbardziej. Życzę Wam, żeby te święta przyniosły Wam przede wszystkim spokój, taki wewnętrzny spokój, żebyście się odcięli od jakichkolwiek stresów, od jakichkolwiek złych wiadomości, od jakichkolwiek, nie wiem, mediów społecznościowych, telewizji, żebyście przeżywali te święta po prostu wewnętrznie, wraz ze swoimi najbliższymi i żebyście w tym w ogóle czasie świątecznym napełnili wasze, nie wiem, serca jakimś optymizmem na nadchodzący rok, jakąś taką energią, żebyście po prostu po świętach stali się, wiecie, ludźmi pełnymi energii, pełnymi pozytywnych myśli, jakimiś takimi oczyszczonymi <laughs> z wewnętrznych jakichś niepokoi, rozterek. Nie wiem, mi chyba jest tego najbardziej potrzeba, także tego Wam wszystkim życzę. No i oczywiście serdecznie Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka i zapraszam do kolejnych. Cześć!